Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym moim live'ie. To jest bardzo krótki live. Przyszłam po prostu, znaczy przyjechałam na rowerze. Zrobiłam sobie taką dłuższą wycieczkę i odkrywam miejsca tutaj w Wielkiej Brytanii, w Anglii. Kochani, jak tu jest pięknie. Nie wiem, ludzie nie znają tego miejsca, czy co? Ja taki chyba mam dar wyszukiwania, wiecie? Znalazłam fakt, że tutaj niektóre rejony są takie prywatne, więc nie chcę za dużo nagrywać, ale powiem Wam, że tu jest tak uroczo, tak pięknie. Normalnie poczułam się przez chwilę, jakbym była troszeczkę w Polsce, bo ja też, no, dużo życia spędziłam na wsi. Jeździłam często na wakacje. Wiecie, całe wakacje potrafiłam spędzać tam na wsi u babci i powiem Wam, że jest tu tak pięknie. Normalnie zwierzątka są tutaj, baranki, ten cielątko tutaj zobaczyłam. Nie chcę tutaj pokazywać, wiecie, prywatnych tych posesji, ale co nieco zobaczycie może we vlogu. Teraz wybieram się w jedno miejsce, bardzo, bardzo fajne. Naprawdę jest tu tak pięknie. Może co nieco Wam tylko pokażę. Jest tu taka fajna trasa. Oczywiście tutaj też jest, z takim panem rozmawiałam. On tutaj pracuje u kogoś. No i trochę tam gadka szmatka, wiecie, no i powiedział, gdzie można tu ewentualnie chodzić, a gdzie nie. Chociaż on mi pozwolił, ale mówię, nie, nie będę się u kogoś, wiecie, kręcić. Także powiem Wam, że jest tu taki przepiękny domek, normalnie jakby ze średniowiecza. Kurczę, ludzie to mają kasę, powiem Wam. No i tak sobie rozmawialiśmy. Pyta się, skąd jestem i tak dalej. No jemu mówię, że pytam się, czy był w Polsce. On mówi, że nigdy nie był. Był w Szwecji, gdzie on tam jeszcze był? Był tam w kilku miejscach, ale w Polsce jeszcze nie był. No, ja mówię, no to proszę, zapraszam zwiedzić sobie Kraków. Jest wiele pięknych miejsc w Polsce. On mówi, że jego akurat nie stać, on sobie tutaj gdzieś dorabia. Ja mówię, no trzeba marzyć, marzenia się zawsze spełniają. Ale to prawda, że same pieniądze szczęścia nie dają i on się tu ze mną zgodził. Powiedział, że on jest bardzo szczęśliwy, cieszy się z tego, co ma, bo ma bardzo dużo, uwielbia naturę, ja też bardzo lubię naturę. Także kochani, no super, tak mi się fajnie z nim gadało, ale mówię, muszę uciekać. No i tam mi wskazał taki rejon, gdzie mogłabym sobie zrobić fajną wycieczkę. Nie wiem, czy zdążę, bo muszę zaraz odebrać córkę też z przedszkola, więc jestem ograniczona czasowo, ale mówię, chociaż na chwilkę, kochani, Wam tu pokażę cokolwiek. Patrzcie, tutaj jest góra. Kiedyś tam live'a nagrywałam, ale nie na samej górze, tylko pod górą. I tutaj na tej posesji, kochani, to najwyżej sobie zobaczycie, We vlogu tak kilka fajnych ujęć zrobiłam. I tam takie cielątko śliczne i zaraz mi się, powiem wam, dzieciństwo przypomniało. Tak cudownie, to jest tak cudownie. Tak można odsapnąć, będę tu przyjeżdżać, będę tu przyjeżdżać, żeby się zresetować, wiecie, wyciszyć. Kocham naturę, kocham odkrywać miejsca nowe. Jeju, super, super. <laughs> Także jest tu pięknie. Nie wiem, może co nieco mi się uda wam, kochani, pokazać. Jest taki piękny, jakby średniowieczny budynek tutaj. Cudownie tu jest. Wiecie, tutaj jest gospodarstwo. Czekajcie, może co nieco wam pokażę. Mówię tak cicho, żeby mnie tu nikt nie usłyszał. <laughs> No, tutaj jest też taka przestrzeń. Pięknie tu jest. Powiem wam, że się zakochałam w tym miejscu. Tyle czasu tutaj jestem i żebym nie znała tego miejsca? Powiem wam, że Anglicy tutaj to oni wiele miejsc jeszcze chyba nie odkryli, nie wiem. Nie chce im się tyłka ruszyć. Znaczy ja nie mówię o wszystkich, bo są tacy, co lubią podróżować. Nie wiem, czy to będzie widać. O, jest tam cielaczek. Jest cielaczek i mamusia. Nie wiem, czy to widać, kochani, tam w oddali. Tak jak powiedziałam, nie chcę pokazywać, wiecie, komuś gospodarstwa, prywatnych posesji. Ale patrzcie, patrzcie na to. Jest cielaczek jakiś śliczny, jakiś słodki. Tam były też owieczki, baranki. Dobra, teraz muszę dojechać do jednego tunelu, bo mi tam mówił, że w tunel muszę wjechać i potem skręcić, odbić w prawo. Także zobaczymy. Zobaczymy, ale jestem podjarana, jejku. Wiecie co? Dla kogoś to może się wydawać śmieszne, ale ja trochę w życiu podróżowałam i trochę też liznęłam takiego życia, takiego można powiedzieć korporacyjnego. To nie jest życie, kochani. To nie jest życie. Dobra materialne są fajne, ale natura po prostu przebija wszystko. Ten, kto chociaż raz liznął życia na wsi, to wie, o czym mówię. Jak tu jest ślicznie. Dobra, będę tu przyjeżdżać. Dzieci nawet może tu zabiorę. Zrobimy sobie taką wycieczkę. A co? Tu jest masę pięknych miejsc. Masę. Tylko po prostu, <laughs> żeby mieć na benzynę też, bo w niektóre miejsca no to trzeba dojechać autem. I czas trzeba mieć, kochani. I chęci. I będzie super. Słyszycie te ptaszki? Jejku, jak tu jest cudownie.
Tutaj zaraz jezdnia będzie, więc trochę głośno. Zaraz się, kochani, wyłączę. Też jest taki plac zabaw tutaj dla dzieci jakiś malutki. Ławeczka, można sobie usiąść, ale ja to mogę nawet na trawie usiąść, nie ma problemu. Nawet lepiej się uziemiać, kochani. Na boso pochodzić. Jejku, ale się jaram, moi drodzy. Dobra, zobaczmy, kto tu co pisze. Zygmunt Miotkowski, co tu się dzieje? Masz ładną twarz. Pozdrowienia, dziękuję bardzo, thank you very much. Zygmunt Miotkowski, ja mam dom na wsi. O, no to jesteś szczęściarz. Chciałbym panią zaprosić. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za zaproszenia. Kochani, żebym mogła rozwijać ten kanał, to kochani, poproszę o lajki, o subskrybowanie tego kanału, bo was to nie będzie kosztowało nic, tylko wystarczy wcisnąć przycisk tutaj pod filmikiem, czy tam pod live'em, subskrybuj. I wtedy filmik będzie się niósł dalej. Dostałam też bardzo fajną niespodziankę od YouTube'a. Zobaczymy, co z tego będzie. Także coś mi tam udostępni, żebym mogła sobie zasięgi poszerzać. No, także to jest ta też jedna z nagród, do której mnie wybrał YouTube. <laughs> Naprawdę jestem w szoku. Jestem w szoku. Tutaj już są zwykłe takie domki. No, zaraz wam tu pokażę, kochani, co nieco tylko. Tutaj jest jakiś... Czekajcie, tutaj jest jakiś taki dla dzieci plac zabaw. Tutaj jest góra. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, kochani, tutaj. Zobaczmy, co tutaj jest. I naprawdę ludzie to są szczęściarze, jak mieszkają na wsiach. Dzień dobry, MSF. Boże, przepraszam cię, że jeszcze nie zasubskrybowałam kanału, bo naprawdę nie mam kiedy, a potem jak się już oderwię od czegoś, to zapominam po prostu. Ale na pewno cię zasubskrybuję, przepraszam cię od razu. Profabix, cześć. Jemy zwykłą kiełbasę. Ojejku, zjadłoby się taką. Powiem wam, że teraz sobie takie ognisko rozpaliła. Kiełbaski, ziemniaczki z ogniska. Ojej, to jest życie. Jakieś biesiady, kurczę, wiecie. Co tam jeszcze? Tak jak powiedziałam, będę was zabierała, gdzie się tylko da. Gdzie się tylko da, to chcę was zabierać.
Nie chcę pokazywać dokładnie, w jakich rejonach tam mieszkam i w ogóle. Nie mówię, w jakim mieście, tylko że w północnej Anglii. No, ale chociaż wiecie, chociaż troszeczkę. Super, jejku. Zadyszki dostałam, bo pod górkę podjeżdżałam, wiecie, ale bardzo dobrze. To jest najlepszy sport. Nie dość, że na powietrzu, nóżki wzmacniacie, nie trzeba wam wcale siłowni. Ojejku, jaki piękny. Patrzcie. Patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest konik. A tam jest drugi konik. Nie wiem, czy widać. Ale tu jest super. Wow. Pięknie. Tam w oddali takie domki. Takie trochę średniowieczne. Super, naprawdę elegancko. Dobra, kochani, ja się będę wyłączać już powolutku. To Anglia, co? Krystian, tak, Anglia. Profabix, BMW lepsze. Profabix, Mercedes lepszy. A, właśnie, jak możecie, to wejdźcie tutaj na kanał MSF motoryzacyjny. Chciałabym też wypromować chłopaka, bo ma mały kanał podobno. Jeszcze nie wiem dokładnie, bo nie zaglądałam, nie mam kiedy. Po prostu dzieje się, dzieje się non stop coś. Przy dzieciach małych to jest po prostu potąd roboty. Ale jeżeli wy możecie, to też chłopaka zasubskrybujcie. Będzie mi bardzo miło tak się wspierać. Od razu widać po bramach i koniach. No to Krystian, chyba mieszkasz gdzieś też w Anglii, czy tam w ogóle w Wielkiej Brytanii. Zygmunt Miotkowski. Każdy chce mieć kanał, ale po uj. Jeżeli chodzi, dlaczego ja mam kanał akurat, powiem Wam, że ja zawsze byłam taką osobą, że moje życie było zawsze takie bardzo aktywne. Pracowałam dużo, nie lubię siedzieć w miejscu, wiecie? No ale odkąd mam syna w spektrum autyzmu, i jeszcze był wtedy mały, no to tym bardziej, wiecie, płakał, jak wychodziłam do pracy i w ogóle. No zrezygnowałam z pracy. Dobrze, że Misiek sobie firmę swoją założył, a teraz mam więcej tych dzieci, także praktycznie czworo małych dzieci i jest mi ciężko. Teraz są w przedszkolu, szkole. A ja nie lubię siedzieć w miejscu, kochani, wiecie. Chociaż troszeczkę, żeby się rozwijać. Także do pracy sobie wrócę z czasem. I tak pomyślałam, że fajnie by było, wiecie, taki kanał sobie otworzyć, bo ja jestem z zawodu kosmetyczką i zawsze tam jakieś, nie wiem, fashion, moda, jakieś tam Zdrowe odżywianie, chociaż ostatnio się zdrowo tak bardzo nie odżywiam, ale mówię, wiecie, żeby ten vibe złapać, żeby nie siedzieć na tyłku i nie tyć tylko coś dla tego świata wnosić, no to takie nawet pogadanki czy cokolwiek, to też człowieka rozwijają. No. Także idę, idę. Gdzieś tu, wiecie co, gdzieś tu były jakieś owieczki, baranki widziałam w tych krzokach. <laughs> No. Dobra, tutaj jest jakieś rondo i ja muszę tutaj przejechać tunelem. Zaraz sprawdzę, która jest godzina, żebym ja potem zdążyła wrócić, wiecie? Także za chwilę się wyłączam. A, jeszcze mam spoko, jeszcze mam sporo czasu. Tajemniczy Jaś, moda, a wyglądasz jak lump. Czasem wyglądam jak lump i się tego nie wstydzę. Na takie codzienne łażenie to ja się, wiecie, nie jestem na wybiegu. Jak jest czas, to się ładnie ubiorę, pomaluję, wystroję, wypizdrzę. Uważam, że wygląd nie jest najważniejszy, kochani. Także teraz to akurat dosadziłeś, na pewno chciałeś mi dosrać, ale nie udało ci się, bo ja nie jestem czuła na takie rzeczy. Ale dobra, spoko, spoko. Tak czy tak, chodzę nieraz w powyciąganych dresach i mam to gdzieś. Przecież do szkoły i z powrotem, czy gdzieś tam po zakupy nie będę chodziła, wiecie, jak na wybieg mody. Kiedy jest czas, żeby się wystroić, to jest. <laughs> Proszę mnie nie obrażać, pani. To też świadczy o drugim człowieku, jak takie rzeczy pisze. To już od razu widać, że sam coś ma ze sobą. Ja bym w życiu komuś nie powiedziała, a wyglądasz, idź tam, nie wiem, masakra czy coś. Wiecie, są ludzie, co są bardzo czuli na takie rzeczy i wystarczy jedno słowo i depresję, inne rzeczy i nawet się to może jeszcze gorzej skończyć u kogoś. Mało takich przypadków jest, ale lepiej uważajcie, co mówicie komuś, bo tak jak mówię, po mnie to spływa jak po kaczce. Naprawdę. Ale po drugiej osobie, bardzo czułej, wrażliwej, no to może sobie nawet się może targnąć na życie. No. Nie zniesie krytyki, hejtu i tak dalej. Piękny, piękny syf kanał, piękny syf. Znaczy, co to w ogóle za nazwa, piękny syf? Dzień dobry, dzień dobry. You're welcome. Dzwony Polski Bell of Poland.
Widać, że masz jakiś problem ze sobą. Że musisz nawyrzucać komuś. <laughs> Dobra, nieważne. Nie ma się co takim zajmować. Zygmunt Miotkowski. MSF z tym kanałem. Gosia, Gosia, witam. Ma Pani rację z tym, co Pani mówi. Respekt, dzień dobry. Hello, hello, dzień dobry. Welcome to my channel, Evella Sunshine. <laughs> Gosiu, dziękuję za ostatnią noc, jesteś najpiękniejsza, najlepsza. <laughs> Dziękuję. Dobra, słuchajcie, będę kończyć i idę dalej zwiedzać świat, kochani. O, jest nawet Aleksandra, Aleksandra Paweł. Powiem Wam coś, ja jestem projektantką, a sama nieraz wyglądam jak lump, więc to naprawdę nie ma znaczenia czasami w ogóle. Oczywiście, że nie ma. <laughs> Wiecie, ciuchy to jest pięknie, fajnie się ubrać, pomalować, ładnie wyglądać, ale to jest tak płytkie, powiem Wam. Patrzeć na to, jak ktoś jest ubrany, a nie na to, na wnętrze, czy w ogóle no, na mądrość i tak dalej. Ja nie mówię, że ja mądra jestem, co nie? Ale ogólnie. <laughs> Teraz się troszeczkę te priorytety pozmieniały. To spojrzenie na człowieka. Bardziej pudło się liczy niż zawartość pudełka. No. Dobra. No nic, kochani. Fajnie, że byliście, chociaż na chwilkę. To dobrze, jeśli uraziłem, to proszę wybaczyć. Dobra, kochani. Profabix, do widzenia. Ten kanał, kochani, tak w ogóle, to ja z taką myślą stworzyłam, że nie tylko właśnie piękno takie zewnętrzne, bo ja mówię, żeby no, kobieta ładnie wyglądała w każdym wieku, dobrze się czuła, ale przede wszystkim wewnątrz, żeby się dobrze czuła sama ze sobą, żeby po prostu trochę milej siebie traktowała, żeby nie była zbyt podatna na opinie innych ludzi, bo często ludzie tam chcą innych wdeptać, jak to mówią, w ziemię, <laughs> żeby się lepiej poczuć. Także nie słuchajcie za bardzo. Róbcie, kochajcie się i szanujcie się i to jest najważniejsze, a ten mój kanał właśnie po to jest stworzony, żebyście odnaleźli siebie, Swoją wartość, bo do salonu przychodziły właśnie kobiety bardzo, bardzo nieraz niepewne, stłamszone, bo jakieś tam osoby podważały ich egzystencję i wszystko, co robiły. Także po to ten kanał też stworzyłam, że mówię, to jest dobre, żeby się wspierać, wiecie. O, też jest fajne miejsce. Dobra, jest tunel. Także idę, jak to mówią, tak, jak te reinkarnacje czy coś. Idź do tunelu, światełko w tunelu. Dobra, idę, tam jest światełko jakieś w tunelu, to idę. <laughs> A Was pozdrawiam, życzę miłego dnia. No i co? U mnie dużo słoneczka, także się na pewno trochę opalę. Potem do solarium chyba na chwilę wjadę, jak zdążę. Myślę, że zdążę. Dobra, a na razie póki co uciekam. Widzimy się nie wiem kiedy, na pewno w tym tygodniu, ale co, jak i gdzie, to nie wiem. Także subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. No jednak troszkę tych ludzi jeździ na rowerach. Sorry. No, mam kask oczywiście, ale na razie schowałam, bo mi przeszkadzał. Dobra, nie wzięłam sobie okularów przeciwsłonecznych, nie było tak słońca, teraz dopiero wyszło, będzie bardzo gorąco. Także zaraz bluzkę ściągam i będę w krótkim rękawku. No, trzymajcie się, kochani, buziaczki. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!